Dzień dobry, Julia Przeździęk, ze mną Bubu, który schudł 15 kg. W jakim czasie?
Rok czasu. I przede wszystkim witam panią serdecznie tutaj.
Witam pana serdecznie. Walka z Arturem Sowińskim. Dlaczego akurat z nim?
Znam go, ale nie, dlaczego z nim?
Ja też go znam, znamy.
Bo to jest chyba u nas w mieście i to ma być ładne show. Ja się tu urodziłem, on tu niedawno dojechał, ale to jest moja ziemia i to będzie moja walka.
Bubu zrobi jutro Bubu Kornikowi.
No, może być i bubu, bo to będzie w formule K1 i to różnie może się zdarzyć. Ja to nie mówię, że czuję się faworytem, ale oczywiście nie ma co lekceważyć mistrza byłego KSW, prawda? Kopnie mnie, szczęka mi wypadnie znowu i będę zgaszone światło, ale ja to widzę inaczej troszkę.
Jak to widzisz?
No, ja naciskam, ja dyktuję warunki.
Myślisz, że tutaj przeważy ta masa?
No oczywiście, to jest jak rozpędzony taki mały buldożer. No jest różnica 60 ponad kilo, to jest bardzo dużo, bardzo dużo.
To jest ten as w rękawie, który może tutaj przeważyć o twojej wygranej?
I przede wszystkim to, że mam pojęcie o boksie, jakie takie, więc no ja tam ciężko widzę to, ja sobie po prostu tego nie mogę dalej wyobrazić, jak to się będzie działo. Bo ja rozumiem, że mistrz Kornik potrafi kopnąć i wiadomo, że chodzi sobie, jest dużo lżejszy, szybszy, ale no ciężko to widzę, ja sobie dalej tego nie wyobrażam.
Czy po walce na MMA Atak powracasz do Gromdy?
Czy jeżeli 22 przeżyję walkę na gołe pięści, to jak najbardziej. Są już plany w tym kierunku robione, tylko ja nie wiem, czy ja mogę w ciągu 2 miesięcy, czy tam 3 stoczyć 4 walki na gołe pięści, no bo ta gęba się musi zagoić troszkę bardziej, bo to jednak obrażenia są niesamowite.
Jesteś niezniszczalny chyba.
No, zniszczalne, zniszczalne, tylko no, tam ta maszyna stoi daleko, pewnie już coś tam ten, ale nie no, goimy się szybko, regeneracja jest, wszystko jest dobrze, dlatego tych walk w ciągu 12 miesięcy walniemy z 15 i będzie dobrze.
Jakbyś siebie miał określić, określiłbyś się jako sportowca czy jako freakfightowca?
No, obracam się między sportowcami, bo powiem szczerze, że w boksie i na gołe pięści tam nie ma jakichś tam napinek, spidek tam. Ja się nie czuję się sportowcem, bo do tym ludziom nie dorastam do pięt, ale idę w kierunku sportowca bardziej.
Jakie masz w takim razie plany na przyszłość? Mówisz, że w przeciągu 2 tygodni chcesz toczyć 4 pojedynki, a co potem? Jeszcze na gołe pięści.
Ale potem mam już plany od nowego roku inne walki, <laughs> więc nie wiem, no to póki jeszcze zdrowie pozwala, będziemy się bili cały czas, no tak mówię.
Ale tutaj wchodzą w grę tylko właśnie głównie walki na gołe pięści albo na takich federacjach jak MMA Atak, czy na przykład otrzymałeś już zaproszenie od jednej z tych 3 takich topowych freakowych federacji?
Powiem tak, ja się głównie koncentruję na gołych pięściach i boksie, bo w boksie zdobyłem teraz pas amatorski mistrza Europy w boksie i w Niemczech, bo mieszkam w Niemczech, będę dalej to Par do przodu. Ale tak mówię, no gołe pięści otworzyły mi też możliwości walk na innych kontynentach, czyli Ameryka, Australia, nawet Rosja, no teraz jest wojna, no nie wiem, jak tam wygląda sytuacja, ale można bić się wszędzie i ludzie kochają małych grubasów i tak mówię, no, a trzeba dawać show.
Mówisz, że ludzie ciebie kochają. Czy zawsze są za tobą i zawsze te kursy są przeważające u ciebie?
Nie no, zawsze jestem przeważnie na przegranej sytuacji. Zawsze mam najgorsze te, jak to się mówi, jak patrzyłem na zestawienie.
Typowania.
Tak, to tam, nie wiem, 4,60, czyli jestem oczywiście, mogę sobie skręcić.
Bardzo opłacalne.
Tak, ale mogę sobie nogę już przed walką skręcić, to tak to wychodzi z tych typów. Dlatego mówię, no, ale biję się z zawodnikami przeważnie lepszymi od siebie, więc ja sobie tam w lustro mogę spojrzeć, nie? To tak mówię, no, nieźle, nieźle. A wiadomo, no, rekord nie jest 50-0, tylko jest ujemny, ale tak mówię, staramy się i dopiero trenujemy od półtora roku.
Ale mówisz, że rekord jest ujemny. Nie chciałbyś jednak wziąć sobie zawodników twojego pokroju bądź o niższych umiejętnościach?
Ale to nie sprawia żadnej przyjemności. Ja już jestem w takim wieku, że mnie tam, tak mówię, rekordy już niepotrzebne są. To ma być po prostu zawsze show i dość ciekawe to ma być, a nie, że ja wychodzę i gościa nawet nie uderzając, gościa nokautuję go. No to...
Ale nie zawsze ciekawe jest to, jak przeciwnik jest od ciebie lepszy, tylko też może być ciekawe, jak będzie słabszy.
Ale właśnie jestem w tym wieku już, że ten honor jeszcze troszkę nie pozwala takich rzeczy robić. Jestem starej daty i tak głupio to wygląda. Czyli mi się to nie podoba. Jak ktoś tak lubi, to może sobie mieć nawet wyniki 60, 75-0. No, tak mówię, no. Jak ktoś dobije do 40 w moim wieku, to będzie wiedział, o co chodzi.
Mam nadzieję, że plan na twojego rywala jutrzejszego zostanie wykonany. I co? I życzę tobie, żebyś już dzisiaj grzecznie do tej walki czekał.
Tak, żadnych after party, nic przed party, bo after, a to już after party nie, to źle powiedziałem, przepraszam.
Before.
Nie ma before party żadnych i after party też nie będzie. Ja jestem kulturalny, ja się brzydzę, też się brzydzę alkoholem i alkoholikami i ogólnie nie będę pił już alkoholu never.
A jak wygrasz?
Dlatego już nie pijemy i będzie bubu ręką do góry.
I będzie bubu.
Prawdopodobnie, a jak wyjdzie, zobaczymy. Zawsze tak mówię, a potem mi tak dupa.
Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję ślicznie, miłego wieczoru. Do widzenia.
Do widzenia.